Koronawirusie, chcesz dostać tu się. Halo. Dzień doberek. Nie wiem jak wy, ale ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak dobrze spałem. Jednak są jakieś plusy tej całej kwarantanny. Co by dobrze i wam się spało kolejnej nocy, przygotowałem dla was w ramach akcji ArlekinwDomu kolejną szeptankę. Będzie to Pastuszka gęsi braci Grimm. Już dziś o dwudziestej. Do usłyszenia! Mm, wystygła.